Witam wszystkich. Jesteśmy świeżo po żniwach na polu rzepaku w Dolnej Austrii i chcielibyśmy wykonać podorywkę broną TERRADISC.
Servus zusammen. Wir sind heute auf dem frisch gerochenen Rapsfeld in Niederösterreich und möchten die erste Stoppelbearbeitung mit der TerraDisc durchführen.
Aby jak najlepiej rozdrobnić ściernisko rzepakowe, już przy pierwszym przejeździe zamontowaliśmy wał nożowy.
Damit wir unsere Rapsstoppel hier auch möglichst gut zerkleinern können und das schon bei der ersten Überfahrt, haben wir unsere Messerwalze angebaut.
Przyjrzymy się teraz, jak to działa na ściernisku rzepakowym, a także w przypadku innych upraw.
Die Risiken mit der Rapsstoppel und auch in anderen Kulturen schlägt. Wir schauen uns das an.
Chodźmy! Wał nożowy jest dostępny dla wszystkich ciąganych bron talerzowych o szerokości roboczej do 6 metrów. Mocuje się go do ramy za pomocą kilku płaskich śrub typu U i dwóch bezpośrednich połączeń śrubowych. Doposażenie to jest możliwe we wszystkich modelach TERRADISC wyprodukowanych po 2018 roku. Wał nożowy wymaga dodatkowego zaworu dwustronnego działania. Dzięki niemu możliwe jest hydrauliczne odchylenie wału nożowego do pozycji spoczynkowej i praca brony TERRADISC bez udziału wału. Średnica wału wynosi 35 cm. Na każdy wałek przypada 6 spiralnie ułożonych noży, które osiąga dużą prędkość obrotową i intensywnie rozdrabniają. Spiralna forma noży zapewnia stały kontakt z podłożem, co przekłada się na płynność pracy i zapobiega kołysaniu. Dodatkowo spiralny kształt sprawia, że krawędź noża nigdy w całości nie dotyka ziemi, przez co ciężar rozkłada się na mniejszej powierzchni i docisk noża podczas cięcia jest większy. Elementy gumowe w osłonie zaciskowej chronią wałek nożowy przed przeciążeniem. Aby uniknąć kolizji wału nożowego z oponami ciągnika na uwrociu, należy podczas pierwszego uruchomienia obserwować proces zawracania i w razie potrzeby wysunąć dyszel teleskopowy brony talerzowej. Wał nożowy szczególnie nadaje się do zastosowania na ściernisku rzepakowym i słonecznikowym, a także do wmieszania międzyplonów. Międzyplony są wstępnie rozdrabniane i wciskane w glebę przez wał nożowy. Zmniejsza to ryzyko zapychania się brony talerzowej nawet przy gęstym łanie. Dzięki intensywnemu rozdrabnianiu międzyplon lepiej się rozkłada, co ułatwia późniejszy siew. W przypadku ścierniska rzepakowego pierwszy zabieg przeprowadza się bardzo płytko, aby nie przykryć zbyt głęboko samosiewu rzepaku. Gdyby tutaj maszyna jechała bez wału nożowego, rozdrobnienie resztek pożniwnych byłoby niewielkie, bo talerze nie byłyby w stanie rozdrobnić takiej masy. Za pomocą wału nożowego można już podczas pierwszej podorywki intensywnie rozdrobnić ściernisko, aby przyspieszyć proces rozkładu. Jakość pracy wału nożowego podlega następującej zasadzie. Im bardziej rozdrabniana substancja jest sucha i im twardsza jest gleba, tym intensywniejsze jest rozdrabnianie.
Jak widać, pracowaliśmy niezwykle płytko. Przeciętnie nie wchodziliśmy głębiej niż na 2 do 3 cm, pracując tuż przy powierzchni gleby i to był nasz cel.
Wir haben im Schnitt eigentlich nicht tiefer wie 2 bis 3 Zentimeter nur an der Bodenoberfläche gekratzt. Das ist auch genau das, was wir erreichen wollten. Wir haben den Raps schön mit Erde bedeckt, gleichzeitig nicht zu tief reingearbeitet, anschließend mit dem Nachläufer nochmal rückverfestigt.
Rzepak ładnie przykryliśmy ziemią, jednocześnie nie pracując zbyt głęboko i na koniec docisnęliśmy glebę wałem, wyciskając jednocześnie nasiona z pozostających łuszczyn.
Gleichzeitig haben wir auch liegen gebliebene Geschoten nochmal aufgedrückt, die Körner rausgeholt und wenn jetzt noch ein bisschen Regen die Tage kommt, dann kann das Ganze schön zum Keimen anfangen und wir können es im nächsten Arbeitsschritt wieder schön mitarbeiten.
Jeśli w ciągu najbliższych kilku dni spadnie niewielki deszcz, całość zacznie ładnie kiełkować i będziemy mogli podczas kolejnego zabiegu wymieszać to z glebą.
Natürlich haben wir hier noch nicht ganz flächig gearbeitet, das war auch nicht das Ziel von unserer ersten Bearbeitung, das kommt dann mit der zweiten Bearbeitung.
Oczywiście nie pracowaliśmy tu jeszcze na całej powierzchni, nie taki był nasz cel. To zrobimy w drugim etapie.
Trotz des sehr flachen Arbeitsgangs, wenn wir uns mal hier unser Rapsstroh anschauen, haben wir eine sehr gute Zerkleinerung von unserem Rapsstroh erreicht und das können wir jetzt mit der zweiten Bearbeitung dann auch schon richtig schön einmischen und so einen schnellen Wurzelvorgang fördern.
Pomimo bardzo płytkiej uprawy, jeśli spojrzymy tutaj na naszą słomę rzepakową, osiągnęliśmy bardzo dobre rozdrobnienie i możemy to naprawdę dobrze wymieszać podczas drugiego zabiegu, stymulując w ten sposób proces rozkładu. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się o kilku nowych, ważnych aspektach pracy z wałem nożowym.
Ja, ich hoffe, ihr habt ein paar wichtige neue Aspekte im Video zum Messerwalzer erfahren und in dem Sinne wünsche ich euch noch viel Erfolg mit unserem Pöttinger Ackerbaugerät.
Licząc na to, życzę Wam powodzenia w pracy z maszynami uprawowymi PÖTTINGER.
Servus!
Z nami osiągniesz sukces.